Cześć! Chciałem dzisiaj Wam powiedzieć o nowym zakupie mojej wiatrówki, która jest bardzo fajna. Zaraz Wam pokażę. A więc jest to Borner C jedenaście. Jest ładnie zapakowana. Jest to malutki pistolecik. Bardzo fajnie trzyma się w dłoni. Yy, Waży pół kilo. No jest dosyć, jest masywny, ciężki. Yy, Środek cały jest z metalu. Z zewnątrz jest z plastiku A B S, ale jest bardzo mocny plastik. Jest także, co fajne jest przy tym pistolecie, to jest to, że ma magazynek metalowy. Metalowy magazynek, który mieści osiemnaście kulek typu B B B cztery i pół milimetra. To są takie kuleczki. Kiedyś Wam pokazywałem na innym filmie to też do wiatrówki sprężynowej. cztery i pół milimetra. Takie. Jest to pistolet całkowicie pneumatyczny. Nie ma coś takiego, że trzeba przerzucać, yy, załadować go. Ma właśnie, jest zasilany kapsułą C O dwa. Się mieści w rękojeści. Kapsuła C O dwa dwanaście gram, która, yy, która ma w tym pistolecie gdzieś około osiemdziesiąt wyrzutów z pełną prędkością. Yy, jest tak, że tak gdzieś około, ja wiem, pięć, pięć magazynków, sześć wystrzeli. Tych osiemnaście śrutów, co tutaj mieści. Fajny pistolecik, malutki i bardzo dobrze strzela. Ma celność znakomitą, pomimo że jest malutki. Fajnie leży w dłoni, fajnie się go celuje. Ładnie jest yy, szczerbinka z muszką.
Szczerbinka z muszką już fabrycznie była tutaj chyba pomalowane białą farbą, żeby się lepiej kon-, yy, konsultowało z szczerbinka z muszką, nie? Fajny pistolecik, wygodny, malutki. Jest on yy, repliką, zaraz powiem, jest on repliką Beretty P X cztery. Jest to trochę mniejszy yy, pistolecik, ale bardzo fajnie się z niego strzela. Ja wiem, z dziesięciu, dwudziestu, nawet z pięćdziesięciu metrów ma dobrą strzelność. Puszki rozrywa. Puszki metalowe przebija na wylot. No jednak już ma prędkość wyrzuconej go śrutu ma gdzieś około stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu metrów na sekundę. Tamtą wiatrówkę, jak Wam pokazałem, tą sprężynową, to tak gdzieś około pięćdziesięciu było, nie? I jest tak, że po prostu fajny pistolet, ma też zabezpieczenie, fire i zabezpieczenie. Mam tam dobrą zasadę taką, że jak się go napije jak napojem C O dwa, to nie ma w tamtych jak, że odrzut jest i tamto. Nie, on strzela bez żadnego odrzutu, co mało się y, przekłada na zużycie gazu w nim, bo po prostu jednak w tamtych pistoletach, jeśli ma niby, że to fajnie wygląda, że tam odrzuca, ale to jest to, że więcej wtedy się zużywa, yy, więcej się zużywa wtedy gazu C O dwa. Właśnie, tej kapsuły się wtedy więcej zużywa. On jest bardzo fajny, bo osiemdziesiąt strzałów, około osiemdziesięciu strzałów yy, w ciągu, no, w ciągu jednego załadowania kapsuły. Kapsuły to zaraz pokażę Wam. Taka to jest kapsuła. Można, można wyjąć ten cały ten, ale nie będę wyjmować już. Zakładamy do środka. Jest tu taka zawleczka, która zapina to, przekręca się No i zamyka się i pistolet, jeśli puści gaz do komory, jest gotowy do użycia. Polecam, naprawdę fajny pistolecik. Dobrze strzela, jest taki masywny, nie jest za lekki, nie jest za ciężki. Polecam, naprawdę polecam. Nie zapomnijcie o subskrypcji i łapka w dół. Komentarze jakieś, jeśli chcecie coś wiedzieć na temat tego pistoletu, jeszcze mogę coś Wam dopowiedzieć albo opisać. I jest tak, że... A, jeszcze zapomniałem. Ma, co niektórych nie ma pistoletów, jest coś takiego jak... Można zamontować tutaj jakąś latarkę taktyczną, laser celowniczy. Można coś takiego zamontować. Bardzo fajna zabawka. Puszki, butelki się rozlatują przy, przy nim. W drobny mak. To znaczy puszka nie, ale butelka tak. To więc mówię, że łapka w górę, subskrybujcie i polecam Wam ten pistolecik. Jest w każdym razie niedrogi. On kosztuje gdzieś około stu pięćdziesięciu do stu siedemdziesięciu złotych na Allegro. Polecam, fajny pistolecik. Pamiętajcie, łapka w górę i subskrypcja. Siema.